Tak jak słyszeliśmy, elementy naukowe, biznesowe i logistyczne są przy organizacji imprez biegowych bardzo ważne, ale cały czas mamy też takie imprezy, w których mniej liczy się nowoczesność, a bardziej tradycja.
Marcin Poprawa, dyrektor Półmaratonu Ostrzeszowskiego podczas Crossu Ostrzeszowskiego.
Cross Ostrzeszowski, no nazwa, która tak naprawdę elektryzuje jeszcze wciąż wielu zwolenników biegów przełajowych, lekkiej atletyki. Cały czas o tę wielką tradycję dbacie, bo w dwa tysiące czternastym roku już stuknęło pięćdziesiąt lat Crossów Ostrzeszowskich.
Tak, Crossy Ostrzeszowskie, jedna z najstarszych imprez biegowych, o ile nie najstarsza impreza biegowa w Polsce. Faktycznie w dwa tysiące czternastym roku pięćdziesiąta edycja, teraz na nowy rok dwa tysiące szesnasty pięćdziesiąta druga edycja i podczas pięćdziesiątej drugiej edycji osiemnasty półmaraton Ostrzeszowski, także też mały jubileusz, będziemy pełnoletni. Mam nadzieję, że zakończy się pełnym sukcesem organizacyjnym.
Z takimi imprezami, które mają już swoją fantastyczną, historyczną markę, różnie jednak bywa. Czasy się zmieniają, czasami jest mniej uczestników, musicie cały czas dbać o to, by utrzymywać poziom.
Jesteśmy w takim momencie, gdzie odbudowujemy markę. Przez wiele lat ta marka była bardzo, bardzo uznana, ale zmiany ustrojowe spowodowały, że tak jakby znaleźliśmy się w jakimś tam dołku. Niemniej, niemniej wychodzimy z niego, to widać, organizacyjnie jesteśmy coraz lepsi. Cieszymy się, że możemy ciągle organizować tą imprezę, bo był pewien moment, gdzie była ona zagrożona, ale teraz jest zielone światło, impreza nabiera coraz większego rozmachu. Oczywiście nigdy nie będziemy imprezą wielkości maratonu czy pół, półmaratonu poznańskiego, nawet nie aspirujemy do tego. Ostatnio na półmaratonie gościem był Antek Stankiewicz, dyrektor półmaratonu ślężańskiego w Sobótce, tam gdzie impreza gromadzi cztery tysiące uczestników, także jedna z większych imprez biegowych w Polsce i mówi tak, robicie fantastyczną robotę. Jak zobaczyłem tych dzieciaków wbiegających na metę, jest u nas około tysiąca dzieciaków od przedszkolaka poprzez szkoły podstawowe, gimnazja, szkoły średnie. Mówi tak, robicie absolutnie fantastyczną imprezę. Za rok obowiązkowo jestem na waszej imprezie. Być może impreza nie jest spektakularna pod względem ilości uczestników. Półmaratończyków jest około dwustu kilkudziesięciu, w przyszłej edycji będzie około trzystu i to jest nasz pułap, gdzie chcemy być po prostu dobrym organizatorem, aby atmosfera kameralna, ale świetna przyciągała uczestników.
Wspomnieliśmy o tym, że jest to już wykreowana jakby marka Crossy Ostrzeszowskie, znana wielu kibicom różnych pokoleń w naszym kraju. Czy czujecie też, nie wiem, wsparcie lokalnej społeczności, także władz, że warto pielęgnować taką imprezę, w tym oczywiście półmaraton, który jest takim najbardziej prestiżowym dystansem?
Na pewno, na pewno władze Ostrzeszowa, burmistrz, starosta powiatu na pewno bardzo pomagają. Są w komitecie organizacyjnym i, i na każdym kroku widać to wsparcie. Oczywiście zawsze chciałoby się, zawsze chciałoby się więcej. Niemniej jesteśmy bardzo wdzięczni władzom lokalnym, czuć to wsparcie. Niemniej też szukam cały czas nowych kanałów dotarcia do nowych osób, które mogą, mogą nam w wydatny sposób pomóc i w promocji imprezy, i w organizacji imprezy.
To promocyjnie cegiełkę dokładamy. Kiedy ruszacie z tą całą machiną na przykład zapisów?
Zapisy planujemy jeszcze rozpocząć w tym roku. Kolejna edycja, czyli ta edycja w dwa tysiące szesnastym roku, będzie się odbywała trzeci weekend, w trzeci weekend kwietnia, czyli niedziela dwudziestego czwartego kwietnia, godzina dziewiąta start całej imprezy, półmaraton prawdopodobnie godzina dwunasta, także serdecznie zapraszamy wszystkich Wielkopolan. Dodam tylko, że półmaraton ostrzeszowski należy do Grand Prix Wielkopolski w półmaratonie, także jest to też taka gratka dla łowców Grand Prix, także serdecznie zapraszamy.